Zadanie pięćdziesiąte szóste. Dany jest trójkąt równoramienny A B C. No od razu to sobie narysujmy. Trójkąt równoramienny. Jest rysunek obok, więc sugeruję, że powinien być taki szerszy. Mm, A B C. Tutaj jest A, B, C. W którym A C równa się B C równa się sześć. Czyli tu sześć, tu sześć. A, a punkt D jest środkiem podstawy, czyli D jest dokładnie pod punktem C. Um, okrąg o środku D jest styczny do prostej A C um, w punkcie M. Ok, czyli mamy tak naprawdę taki półokrąg wpisany. O, możemy to sobie, dajmy na to, wyobrazić w taki sposób, że weźmiemy sobie tutaj okrąg i teraz sobie go tak zwiększymy, żeby środek był w wierzchołku D, w punkcie D, no i żeby się tu stykał. No mniej więcej to, myślę, wygląda dobrze. Więc okrąg o środku D jest styczny do prostej A C w punkcie M, czyli mniej więcej tutaj. O, punkt K leży na boku A C, um, punkt L leży na boku B C, odcinek K L jest styczny do rozważanego okręgu oraz K C równa się L C równa się dwa. No tak, no i na rysunku to mniej więcej zaznaczyli też, że tu gdzieś jest K i tutaj po prostu robimy mm, sobie styczną, która idzie do tego miejsca. Więc tu jest gdzieś K, leży na boku A C, punkt L leży na boku B C, odcinek K L jest styczny do rozważanego okręgu oraz K C równa się L C równa się dwa, czyli tu mamy dwa, tu mamy dwa. Zobacz rysunek. Wykaż, że A M dzielone przez M C jest równe cztery piąte. To jest nasza teza. No dobra, no to co my tu możemy w takim razie stwierdzić? Przede wszystkim K L jest równoległe do A B. To możemy stwierdzić, bo to stwierdzenia Talesa, bo dwa do sześciu jest takie samo jak dwa do sześciu, więc mamy spełnione jakby te zależności tutaj, że o, jak mamy A, B, C, D, no to twierdzenie odwrotne do twierdzenia Talesa mówi tyle, że jeśli A przez A plus C jest równe B przez B plus D, to wtedy te odcinki ten i ten są do siebie równoległe. No i właśnie z tego widzimy, że K L jest równoległe do A B.
Ok, co dalej? My chcemy tak naprawdę A M do M C, czyli po prostu w jakiej proporcji M dzieli a, odcinek A C. No i co? I to jest punkt styczności, więc jeśli narysujemy tutaj odcinek M D, który jest promieniem tego kręgu, to on tu będzie pod kątem prostym. Tak samo tu mamy punkt styczności, możemy zrobić coś takiego i o właśnie, jak narysujemy przez ten punkt, to tu będzie pod kątem prostym, ale co więcej, przedłużenie dojdzie do punktu C. No i ja teraz tak sobie patrzę na trójkąt A M D. On ma kąt wspólny z trójkątem A D C i obydwa są prostokątne. To znaczy, że trzeci kąt też musi być taki sam. W obydwu tych miejscach musimy mieć dziewięćdziesiąt minus alfa. Czyli te trójkąty są podobne. No i możemy w tej momencie wykorzystać skalę podobieństwa. Bok A M odpowiada bokowi A D, natomiast na przykład bok A D w tym małym trójkącie odpowiada bokowi A C w tym dużym. Czyli A M dzielone przez A D jest równe A D dzielone przez A C. Natomiast my o A C wiemy, że to jest sześć. No dobra, w takim razie możemy sobie napisać, że A M równa się A D kwadrat przez sześć. A ja bym w ogóle to A D nazwał... E, nie, to nie jest nasz promień, sorry. No dobra, co dalej? No wiemy też, że M C, M C równa się A C minus A M, czyli inaczej sześć minus to, minus A D kwadrat przez sześć. No dobra, co to w takim razie nam daje? A M dzielone przez M C jest równe A D kwadrat przez sześć przez sześć minus A D kwadrat przez sześć. Mnożymy sobie górę i dół przez sześć, dostajemy A D kwadrat przez trzydzieści sześć minus A D kwadrat. Ok, no dobra, trzeba by tu jakoś ugryźć to A D, czyli inaczej, nie, to nie jest dalej promień. Dobra, to teraz tak. Aha, co my jeszcze widzimy? My tu widzimy, że A D to jest bokiem tego trójkąta A D C, który jest prostokątny, natomiast tu jest jego wysokość. I widzimy, i mamy też ten trójkąt K L C na górze. On jest trójkąt podobny również do trójkąta A B C, więc jakby jego wysokość podobny nawet w skali jeden do trzech, no bo tutaj bok dwa do sześciu, dwie szóste, czyli jedna trzecia. Czyli jeśli jego wysokość nazwiemy H, to wysokość całego trójkąta A D C, A B, A B C to będzie trzy H, czyli w szczególności ten odcinek tutaj wewnątrz to jest dwa H, ale to jest promień, czyli nasze M D jest równe dwa H. Dalej.
Nazwijmy ten punkt sobie może E. I w tym momencie możemy powiedzieć, że K E jest równe K M, bo to jest stwierdzenie o, sty, o dwóch stycznych. Jak mamy, jak mamy punkt, z którego wychodzą dwie styczne do okręgu, to odległość tego punktu do punktów styczności po obydwu stronach jest zawsze taka sama. Czyli K E jest równe K M. Ok, no to może nazwijmy w takim razie K E x-em. Wtedy tutaj też mamy x. No i co tu możemy napisać? Możemy napisać takie na przykład równanie, że x kwadrat plus h kwadrat jest równe dwa kwadrat. Z tego trójkąta tutaj um, K E C, który jest prostokątny. Możemy też napisać, że nasze A D, aha, dobra, czyli w takim razie A B, A D C oraz K E C są podobne w skali trzy, czyli A D jest w takim razie równe trzy x. Ok, to nam trochę zmniejsza ilość niewiadomych. Teraz co dalej? Jeszcze spójrzmy raz na ten trójkąt A M D. No więc tu ustaliliśmy, że A D to jest trzy x. Tutaj mamy A M, które możemy sobie teraz trochę inaczej zapisać. Mianowicie to jest trzy x do kwadratu przez sześć, czyli dziewięć x kwadrat przez sześć, półtora x kwadrat. Ok, czyli nasze A M to jest półtora x kwadrat, nasze A D to jest trzy x i nasze M D to jest promień, który jak wiemy jest równy dwa h. Czyli możemy teraz napisać takie równania, że półtora x kwadrat do kwadratu plus dwa h do kwadratu równa się trzy x do kwadratu. Ok, i mamy w tym momencie dwa równania z dwiema niewiadomymi. Um, no dobra, no i zobaczmy, co z tego możemy w takim razie wyciągnąć. Więc przede wszystkim ja bym tu stwierdził, że x kwadrat równa się trzy, albo może lepiej. Tutaj będziemy mieć, to jest trzy drugie, czyli dziewięć czwartych x do czwartej plus cztery h kwadrat równa się dziewięć x kwadrat. A z drugiego równania możemy stwierdzić, że h kwadrat równa się cztery minus x kwadrat. Wstawić to do tego równania i będziemy mieć już równanie z jedną niewiadomą. dziewięć czwartych x do czwartej plus cztery razy to, czyli szesnaście minus cztery x kwadrat równa się dziewięć x kwadrat. Wszystko na jedną stronę. dziewięć czwartych x, x do czwartej minus trzynaście x kwadrat plus szesnaście równa się zero.
Czyli w takim razie, o, teraz jeszcze zróbmy sobie, niech t równa się x kwadrat, które jest większe, większe od zera, bo x nie może być zerem. I mamy dziewięć czwartych t kwadrat minus trzynaście t plus szesnaście równa się zero. Delta, no to będzie sto sześćdziesiąt dziewięć minus cztery i dziewięć czwartych się skrócą i zostanie dziewięć razy szesnaście, czyli sto czterdzieści cztery. Więc wyjdzie dwadzieścia pięć, czyli T jeden będzie równe minus b, czyli trzynaście, minus pierwiastek z delty, czyli minus pięć, przez dwa a, czyli przez dziewięć drugich, no to co to jest? To jest osiem razy dwie dziewiąte, to jest szesnaście dziewiątych. A drugie T dwa to będzie trzynaście plus pięć, to osiemnaście razy dwie dziewiąte, to się tutaj ładnie skraca i wychodzi cztery. Ok, czyli mamy moż-, dwie możliwości dla t, no i teraz x kwadrat jest albo równe szesnaście dziewiątych, albo x kwadrat jest równe cztery. Czyli x jest równe cztery trzecie lub x jest równe dwa. No w geometrii jest ten plus, że nie musimy się z reguły przejmować ujemnymi wynikami. No dobra, cztery trzecie oraz dwa. Wyszły nam dwie opcje. Że o ile ta dwójka spełnia to równanie, o tyle jeśli byśmy chcieli teraz wyliczyć h, no to h kwadrat równa się cztery minus x kwadrat. W tym drugim przypadku wyszłoby nam h kwadrat równa się zero, czyli h równa się zero, czyli wysokość jest zero. Matematycznie um, jakby to ma sens, natomiast geometrycznie w kontekście naszego zadania to nie ma sensu, więc to odpada. Więc x równa się cztery trzecie. A to jest nasz x. O, wtedy możemy sobie wyliczyć h, no i h wyjdzie liczbą dodatnią, więc jak najbardziej będzie ok. O, czyli co? Czyli my chcieliśmy A M, A M to jest półtora x kwadrat, czyli A M równa się trzy drugie razy cztery kwadrat przez trzy kwadrat. Tu się skróci i zostanie na dole trójka, na górze szesnaście się z dwójką skróci, zostanie osiem trzecich. A M to osiem trzecich, czyli inaczej dwa i dwie trzecie. No a M C to jest sześć minus dwa i dwie trzecie, czyli cztery, trzy i jedna trzecia. W takim razie A M dzielone przez M C, osiem trzecich przez dziesięć trzecich. Trójki się skracają, ósemka z dziesiątką też, albo możemy jako ułamek dziesiętny. osiem dziesiątych wychodzi. Czyli właśnie chcieliśmy w tym zadaniu wykazać, że A M do M C równa się cztery piąte, czyli osiem dziesiątych. No i tutaj właśnie mamy.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.